Na ulicy Żniwnej pięć w Katowicach byłam w Biedronce. I nawet kurwa nie można czuć się bezpiecznie w tej, w tej Biedronce, bo nawet kurwa ci ee, nogę rozwalą. Co z tego, że powiedziała przepraszam, ta baba e, z kolorowymi paznokciami zrobionymi, tipsowymi, jak ta noga mnie boli. Co z tego, że powiedziała przepraszam, jak noga mnie boli i leci mi krew. I to jeszcze było na ulicy Żniwnej pięć w Katowicach, w Biedronce. Nie można się czuć bezpiecznie, nawet kurwa w Biedronce nie można się czuć bezpiecznie. Bo ci nawet nogi rozwalą. O tyle miała szczęścia, że mi kurwa nie przecięła tego. Yy, kurwa, jak to się nazywa? Ścięgna. Bo jakby mi przecięła ścięgna, to by mi tego nie podarowała, kurwa. Ulica Żniwna pięć. Nie chodźcie tam nawet do Biedronki, bo nie będziecie się czuć kurwa bezpiecznie. Bo jakaś baba w tipsach kolorowych, yy, żelowych was zabije. Chociaż widzi człowieka, ale specjalnie, bo ten pojemnik metalowy nie był taki wielki, żeby kurde nie widziała yy, człowieka. Bez przesady. Ulica Żniwna pięć. Nie chodźcie tam do Biedronki. Nigdy. Nigdy. Katowice, ulica Żniwna pięć. Nigdy nie chodźcie tam do Biedronki.